Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Scotty W W E, a to jest pierwszy od dłuższego czasu, można powiedzieć, odcinek z gali do omówienia, w której oczywiście omawiam jakieś gale, które ostatnio widziałem i które po prostu omawiam swoimi własnymi zdaniami, co dokładnie się działo. Ostatnimi czasy nie robiłem praktycznie żadnych filmików, jeżeli chodzi o wrestling, czy to właśnie kącik wrestlingowy, czy to gala do omówienia. Ze względu na to, że po prostu skupiłem się mocniej właśnie na let's playach, na graniu w gry, które oczywiście się kiedyś grało i też przy okazji na N sześćdziesiąt cztery, ale to nie oznaczało właśnie, że kompletnie przestałem interesować się wrestlingiem, bo wciąż się interesuję, wciąż jestem tak jakby takim jakby fanem, tylko po prostu musiałem na pewien czas zastopować z tymi filmami, żeby złapać nową energię, można powiedzieć, ale wydaje mi się, że teraz już będzie w porządku i postaram się jak najszybciej oczywiście znowu wrócić do nagrywania tego kącika wrestlingowego, tak jak to było kiedyś. Ale wracając do tego, jaki, jaką galę omówimy dzisiaj? Będzie to gala, która się odbywała, czyli Wrestlemania trzydzieści siedem, dokładnie w, na stadionie Raymond James Stadium w Tampie na Florydzie. Stadion jest dosyć duży, ponieważ to on mieści chyba, pamiętam, siedemdziesiąt pięć tysięcy widzów ogólnie i jest on terenem głównie drużyny, base, y, drużyny futbolowej Tampa Bay Buccaneers, czy jakoś tak, którzy w tym roku zdobyli Super Bowl, pokonując tam kogoś w finale. Nie wiem dokładnie, bo nie interesuję się zbytnio Super Bowlem, ale można powiedzieć, że też to był fajny taki sprawdzian, bo w zeszłym roku miała się odbywać właśnie na tym stadionie Wrestlemania, ale ze względu na to, to co się dzieje niestety jeszcze, co, już, co nie podoba mi się, to zostało to przeniesione na Performance Center, ale na szczęście teraz nie zostało to przeniesione i można było to spokojnie zorganizować. Także co ważne, jest to pierwsza gala, która odbywa się po roku z publicznością. Dokładnie, mogło tam wejść dokładnie dwadzieścia pięć tysięcy widzów. Oczywiście niestety wymóg jest taki, żeby nosić maski, ale wydaje mi się, że to jest takie małe po prostu te, małe po prostu ostrzeżenie, czy jakoś tak. <clears throat> Ale cóż, y, tak jak tak mówiłem, wesło i wszyscy byli nahypowani, bo gala odbywa się oczywiście w systemie dwóch dni znowu, czyli sobota i niedziela, i w tym filmie omówię pierwszą, pierwszą noc, a w następnym filmie, jako będzie część druga, omówię drugą właśnie noc, żeby nie było po prostu, że chcę złączyć jedno z tym. Myślę, że tak będzie po prostu uczciwie. Ale reasumując do rzeczy, oczywiście czekamy wszyscy na, czekaliśmy na Wrestlemanię i co ciekawe, to będzie na pewno zapamiętalna Wrestlemania na zawsze, ponieważ jeszcze przed WrestleManią było dosyć mówione o tym, że sama gala może zostać ten, przełożona albo nawet odwołana, ze względu na to, że w pewnym momencie pojawiło się wiadomości o wielkim sztormie, który nadchodził na Florydę, czyli oczywiście wielkim deszczu, wielkiej burzy z piorunami i tym podobne. I zdjęcia niektóre pokazywały właśnie, że rzeczywiście to nie są przymiarki, bo fani byli zdejmowani z tych krzesełek, zostali wciśnięci do środka, żeby nie wychodzili i tak w kółko i w kółko i z powrotem.
Ale w pewnym momencie nagle przestało padać i było w porządku. Niestety problem był taki, że ten wiatr i deszcz spowodował, że stage lekko został zniszczony z WrestleMania, gdzie tam, gdzie była flaga na takiej pirackim jachcie, została niestety leciutko zniszczona, ale wydaje mi się, że W W E akurat idealnie to wymyśliło, żeby tak nie zauważyć, bo nie ma jakichś tam elementów, które były potrzebne właśnie do tego, żeby to po prostu podpasowało. Jakby co, stage jest bardzo fajny, tak se dodam innymi słowy. I gdy już oczywiście mm, tam w pre-show'le pogadali co i jak o tych wszystkich walkach i tym podobne, to nagle czas oczywiście było zacząć na wielką galę, czyli oczywiście, jak to klasycznie na WrestleMania, pierwsze to America the Beautiful, tym razem w wykonaniu chyba Bebe Ksajdy, nie pamiętam dokładnie, jak się nazywała ta artystka, ale ktoś tam śpiewał oczywiście i zaśpiewała. I później było tak, że przyszedł Vince McMahon z wszystkimi zawodnikami i zawodniczkami, wszystkimi tam własnymi właśnie z W W E, który poinformował wszystkich fanów będących właśnie na arenie, że bardzo dziękuję za to, co się działo właściwie, bo przez ten rok było bardzo ciężko, nie mogli organizować gal z fanami, a wiedzą, że oni są najważniejsi dla nich, że są wręcz w niebo wzięci, że mogą wreszcie znowu, e, organizować galę z publicznością, która obserwuje, która oczywiście dopinguje, która będzie wspierać, buczeć i tym podobne. I stwierdził Vince po prostu, że oni są właśnie ważni w wrestlingu i oni tworzą ten wrestling i tym podobne. I gdy on kończył, to, to oczywiście powiedział, że takim słowem, że mm, dziękujemy, dziękujemy bardzo i jakby to powiedzieć, witajcie na WrestleManii! Jak to klasycznie on powiedział, wszyscy zadowoleni i wtedy właśnie miała się zacząć ta gala właśnie. Pokazało się intro, pokazało się to, że e, Michael Cole, Byron Saxton oraz Samoa Joe byli na stołku komentatorskim, zapowiadali pierwszy pojedynek, który był. I pierwszym pojedynkiem, jaki był, to była walka o pas mistrzowski W W E pomiędzy Bobbym Lashleyem i Drew McIntyre'em. Według mnie ta walka powinna być co najmniej, co najmniej co-main eventem, a nie pierwszą galą. Po raz kolejny już pas W W E jest pierwszy broniony. Nie rozumiem, czemu i tak jest. Nie rozumiem, dlaczego W W E tak bardzo nie lubi tego pasa, tylko tak bardzo cisną na ten pas Universa. Po prostu tego nie mogę zrozumieć. Było puszczono oczywiście tam promo i tym podobne, później przeniesiono się na backstage, gdzie zaczęto tam gadać, co ciekawe, z Shane'em McMahonem, który miał walkę oczywiście z Braunem Strowmanem później tej samej nocy i tam oczywiście był wywiad, że Braun jest głupi, ja pokażę mu, jak to będzie, że on nie da rady wyjść, że ja będę tym prawowitym zwycięzcą tej walki. I w pewnym momencie właśnie Shane'owi przerwał Bobby Lashley z M V P, ale to M V P był tym głównym, ponieważ był jego menadżerem właśnie.
I on mówił, że Bobby Lashley jest tym niszczycielem, zniszczy McIntyre'a w drobny mak, że McIntyre nawet nie zauważy, gdzie to jest jego miejsce i tak dalej, i tak dalej. I w trakcie tego właśnie wywiadu pojawił się taki pasek informacyjny na dole z logiem WrestleMania. Wiecie, jak to czasem jest w telewizji, gdzie jest informowane na przykład o zmianie częstotliwości albo jakiejś zmianie programu i to podobne. I tam było coś napisane w stylu, że we are, we are currently have a weather delay. We are back in show as soon as possible, czy jakoś tak. Czyli to znaczyło, że znowu był problem z deszczem, bo okazało się, że na Tampie, Florydzie znowu zaczął padać deszcz i to nawet obfit, obfity deszcz, przez co musieli na chwilę przerwać show, żeby uspokoiła się sytuacja. Tam Drew coś tam też gadał, ale to nieważne i no, przez to, że co to było, to WrestleMania przez, uwaga, trzydzieści minut nie było, że jedyne co było to to, że pre-show i właśnie komentatorzy gadali i to muszę pochwalić, W W E zrobiło to, że w-, przez te trzydzieści minut było te nieimprowizowane te, y, proma, że po prostu gadali wszyscy ci tak prawdziwie, że to nie było planowane i tym podobne, tylko po prostu mówili to, co z głowy właśnie, że wymyślili wszystko na poczekaniu i moim skromnym zdaniem bardzo dobrze to zrobili, bo czuć było, że to nie było takie sztuczne, tylko że takie prawdziwe po prostu, że dało się tego fajnie słuchać, mimo że te trzydzieści minut, które właśnie trzeba było czekać. I akurat w tych, tych to później był pokazany, co ciekawe, Michael Cole i Samoa Joe, gdzie tam gadali, gdzie było pokazane, jak deszcz zaczął obficie padać, przez co oni założyli takie specjalne stroje, które chronią te, przed deszczem i <laughs> muszę przyznać, że obydwoje fajnie wyglądali. Zwłaszcza Joe, takie wielkie smerfy, można powiedzieć. Ale pomijając już ten fakt, że oni czekali trzydzieści minut i gdy wreszcie powiedzieli, że deszcz przestał padać, to wreszcie mogliśmy zacząć te, do tego show i w pierwszym pojedynku właśnie Lashley'ego z McIntyre'em. Zostało puszczone promo, zostało zapowiedziane i o, powiem wam tak, dawno było nie słychać, tak dawno tęskniłem za takim głosem oczywiście prawdziwej publiczności, która serio krzyczała dwadzieścia pięć tysięcy, ale jak wchodził Drew McIntyre, to po prostu wszyscy, wszyscy yeah, yeah, i to jest naprawdę piękne. Ja tak tęsknię za takim czymś, za takimi widokami, za takimi głosami. Nie za suszarką puszczaną z kamer albo z jakichś tych głośników, które czasami są tak zniekształcone, że od, po prostu szkoda gadać. A gdy obydwoje weszli, to walka się zaczęła oczywiście. Za dużo razy oczywiście, powtarzam. I powiem tak, walka na samym początku była dosyć powolna, bo Lashley i McIntyre skupili się na tym, żeby bardziej chyba na ciosach moim zdaniem, niż bardziej na kopniakach, niż bardziej na tych, e, akcjach typowo wrestlingowych, ale w późniejszym czasie, e, akcja się trochę rozkręciła, gdzie zaczęli walić supleksy i tym podobne i oboje polecieli z ringu, przez co Lashley zaczął tam trochę poniewierać McIntyre'em, wrzucając go w barykady, tam obijając go, dając mu właśnie big booty i tym podobne.
I można powiedzieć, że tak trochę było, aż do powrotu do ringu, gdzie zaczęli się rozkręcać. Drew włączył swój tryb właśnie odpowiedni, gdzie również atakował, robił nawet kilka tych, kilka y, akcji takich ryzykownych. Nawet miał zrobić raz Future Shock D D T, ale mu tam, pamiętam, nie wyszło i gdy tam Lashley leżał, sorry, że ja tak mówię, ale to ja to próbuję spamiętać z głowy, to Drew mówił tam oczywiście raz, dwa, trzy Claymore, ale wiadomo było, że to było takie ostrzeżenie dla Lashley'ego i się po prostu ten odpowiednio w czasie y, schował po prostu, M V P go zabrał, ale Drew tego nie zaakceptował i poleciał po prostu z trzeciej liny prosto na niego. Trochę leżeli, wrócili obydwoje, znowu była próba oczywiście tego Claymora, tylko że mam wrażenie, że Drew się mocno zawahał przy tym Claymorze, nie wiem dlaczego, bo tak nagle jak on robił, to chwilę się zatrzymał, tak spojrzał w lewo i później walnął tego Claymora, ale tak niedokładnie. I nie wiem, co tam było, czy coś było nie tak, czy tym podobne, nie rozumiem. Ale walka się zakończyła tym, że Bobby Lashley zablokował ten Hurt Lock, czyli Master Lock oczywiście, na Drew McIntyre'ze. Drew próbował się jeszcze ten ratować, przez odbijając się od narożnika, ale to jeszcze gorzej mu wypadło niestety, przez co on stracił siły i Lashley właśnie przez techniczne zapięcie wygrał oczywiście tą walkę. Walka trwała, o ile pamiętam, według oficjalnych notek osiemnaście minut, co moim zdaniem było nawet, nawet takie w porządku czas. I myślę, że walka nie była taka zła, mogła być lepsza, ale nie narzekam. Ja taką ocenę dam mocną, może sześć i pół. Później był segment z, o ile pamiętam, chyba N W O, gdzie tam gadali coś tam Too Sweet z gospodarzami Titusem O'Neillem i Hulkiem Hoganem. Nie mówiłem o tym, ponieważ stwierdziłem, że to nie ma sensu mówić, jak tam gospodarze, co tam gadają i tym podobne. I w pewnym momencie pojawiła się Bayley, która tam coś też zaczęła gadać o tym, że ona jest ważna i tym podobne, a samo N W O oraz gospodarze ją olali kompletnie. I tyle. Druga walka, jaka była oficjalna, to był e, kobiecy Tag Team Turmoil Match, czyli oczywiście tag teamowy mecz z czterema drużynami i zwycięski zespół miał zmierzyć się następnego właśnie wieczoru z e, Shayną Baszler oraz Nią Jax o mistrzostwa tag team, oczywiście kobiet. I pierwszymi, pierwszymi zespołami, które były, to o ile pamiętam, były Carmella i Billie Kay oraz Lana i Naomi. Co moim zdaniem to są strasznie randomowe drużyny, które po prostu zostały wciśnięte na siłę, zwłaszcza Carmella z Billie Kay, bo obydwie, obydwie wrestlerki mają kompletnie inne style, kompletnie inne charaktery, a zostały wciśnięte, mam wrażenie, tak na siłę. I powiem wam szczerze, że ten pojedynek przeminąłem strasznie, znaczy obserwowałem go, ale z taką niechęcią, bo widziałem po prostu, że nie ma sensu, że wszystkie zawodniczki nie są wcale takie dobre, że to był taki dla mnie pojedynek na zrobienie sobie herbaty, jedzenia jakiegoś albo pójścia na prysznic. Pamiętam tylko tyle, że tam chyba był jakiś kopniak, że Lana i Naomi były pierwszymi, które zostały wyeliminowane. Następną drużyną, pamiętam, która weszła, było Riot Squad, czyli Liv Morgan oraz Ruby Riott i one coś tam pojechały trochę w tej, tej kombinacji, gdzie trochę się rozkręciły. Co prawda początek był taki słabszy, jednak później dały sobie radę i pamiętam, chyba przypięły Carmele chyba na jeden, dwa, trzy i przeszły dalej. Carmela tego nie mogła zaakceptować, przez co dała kopniak Ruby Riott i po prostu sobie poszły. Trzecim zespołem, jaki był, to był zespół e, Mandy Rose oraz Dany Brooke. Jedyne, co z tego momentu, kiedy one wchodziły, pamiętam, to to, że Mandy Rose się poślizgnęła na stage'u. I to dosłownie, że szła, szła i nagle pum, lecia, poleciała po prostu. Widać było, że stage był jest trochę mokry po tym deszczu, <laughs> ale nieważne. Tu też nie pamiętam zbytnio takich dobrych momentów z tego, bo klepały, klepały, tamte dominowały, gdzie wskazywało na to, że to chyba one wejdą, ale ostatecznie tak nie wyszło, bo co ciekawe, jedna z tych y, przypięła, gdzie druga oczywiście zabrała Ruby, żeby nie przerwała pinu, a nagle Liv Morgan zrobiła ten skull package raz, dwa, trzy i weszły dalej Riot Squad, a te były bardzo zdziwione. Ostatnim zespołem, który weszedł, to była Natalya oraz Tamina. Ten zespół ja określam tylko zespołem, w którym Natalya miała przepracować z kimś, ponieważ ona chyba praktycznie ze wszystkimi już przepracowała jakieś tam segmenty, jakieś storyline i tym podobne. I Tamina tylko została i z nią musiała jakiś tag team zrobić i tym podobne. I to też takie widać było, że Riot Squad już było mega zmęczone i widać było też, że raczej one nie zawalczą jutro o pasy tag team, tylko one są po to, żeby zmieścić się w finale. Dlatego, że Natalya oraz Tamina kompletnie zdominowały, a zakończyła się walka oczywiście tym, że Tamina weszła na trzecią linę i wykonała Snuka Splash oczywiście w kierunku swojego ojca Jimmy'ego Superfly Snuki i wygrały ten pojedynek i to one jutro się zmierzą, właściwie następnego dnia zmierzą się z tym, yy, właśnie z Baszler oraz Jax i tym podobne. Yy, kolejny pojedynek, jaki był, to był trzeci pojedynek, który myślę, że niektórych by interesował, bo to był pojedynek Cesaro z yy, Sethem Rollinsem. I powiem tak, że to był pojedynek taki ważny dla Cesaro, ponieważ gdyby on wygrał, to myślę, że on by dostał większą szansę jeszcze na push, a jeżeli by przegrał, to raczej to już byłoby kierowanie prosto na zwolnienie i tym podobne. I muszę przyznać, że jak oglądałem ten mecz, to on strasznie bardzo mi się podobał. Bardzo dużo technicznego wrestlingu był, bardzo dużo... No po prostu widać było, że Seth i Cesaro bardzo idealnie się dogadują ze sobą w ringu, że każdy akcja, każdy manewr, każdy ruch, który był wykonany, był po prostu idealnie sprecyzowany, że kontra za kontrą, kontra za jakąś akcją, jakieś przewroty, żeby bezpiecznie było i takie tam. Po prostu bardzo mi się przyjemnie oglądało ten pojedynek. Mimo że to, są to dwa kompletnie różne style, to jednak muszę przyznać, że Da, panowie dali siebie naprawdę wszystko. Seth Rollins oczywiście tam próbował jakichś akcji swoich, że jest najlepszy, próbował często finisherów, Cesaro czekał, też próbował finishery, ale później trochę, że był taki trochę zdziwiony, ale Cesaro po prostu jedną akcją zrobił fajnie to, że złapał swojego rywala właśnie na te, na bary i zaczął nim kręcić, tak jak to wiecie, tak to klasycznie, że you spin me round round, ale w pewnym momencie on zrobił śmiesznie, że on <laughs> nawet bez trzymanki zaczął nim kręcić i była pewna obawa o to, że jednak wyląduje źle Rollins, ale na szczęście tak nie było i wylądował bezpiecznie, ale jednak złapał wtedy swój moment właśnie Cesaro i jeszcze raz złapał tego Rollinsa za nogi i zaczął nim kręcić. Ja wyliczyłem wtedy trzydzieści razy. Następnie jego akcja finisherska, raz, dwa, trzy i Cesaro ostatecznie wygrał i byłem bardzo zadowolony oczywiście z tego. Walka trwała jedenaście minut, ale to było naprawdę godne jedenaście minut, ponieważ byłem bardzo zadowolony z tego pojedynku. To był naprawdę jeden z takich świetniejszych pojedynków, które muszę przyznać. I z tego dam mocne osiem i pół na dziesięć, naprawdę, a warto było. Kolejnym pojedynkiem, jaki był, to był pojedynek tag teamowy o pasy Raw, A J Styles oraz Omos kontra The New Day, czyli Kofi Kingston i Xavier Woods. Trzeba ważne dodać, że New Day przedstawił oczywiście, przedstawił oczywiście Big E, który swoją walkę miał dopiero następnej nocy, gdyż miał przerwę, więc mógł spokojnie to zrobić, a przypomnę, że on walczy o pas interkontynentalny. I walka trwała tak, że zapamiętałem to w takim sensie, że New Day bardzo mocno męczyło A J Stylesa, tylko tak go męczyło, żeby po prostu cały czas był w ringu, że wykonywali na nim każde akcje, zarówno Xavier, jak i Kofi, żeby przypinać, żeby jak najdłużej po prostu leżał, żeby nie miał po prostu sił, bo widać było wyraźnie w tej walce, że New Day robiło wszystko, co tylko się da, żeby tylko uniemożliwić wejście Omosowi właśnie do ringu, bo gdy już weszedł, w pewnym momencie, gdzie Xavier weszedł na trzecią linę, a A J Styles zauważył, że o, to moja szansa, żeby się wreszcie zmienić. To on się zmienił i gdy Omos weszedł do walki, to powiem tak, to była istna cegła, to był potwór, nic go nie zniszczyło, nic, żaden kopniak, żaden cios, żadna akcja, nie dało się go powstrzymać. On był typowym, kurde, potworem, który zniszczył New Day dosłownie w drobny mak, jak jakieś naleśniki, jak jakieś, nie wiem, jak jakieś błoto, nic nie mogli kompletnie zrobić. On, gdy wchodził, weszedł, to po prostu rozwalił mecz po całości. Nawet nie muszę określać, jak to wyszło, że po prostu Omos zrobił swoją robotę jako typowy potwór. Jednak mam takie wrażenie z tyłu głowy, że To chyba długo nie potrwa, bo teraz wszystkie tag teamy jak będą walczyć z nimi, to jestem pewny, że będą tylko ze względu na wszystko trzymać właśnie A J Stylesa i nawet będą próbowali powstrzymać Omosa, żeby nie wchodził do ringu. Walkę wygrał właśnie A J Styles i Omos, po tym jak Omos zrobił powerbomb na Xavierze Woodsie, o ile pamiętam, i przypiął go. I dzięki temu zostali oni mistrzami. Co ważne, trzeba dodać, A J Styles dzięki zwycięstwu właśnie pasów Tag Team stał się oficjalnie Grand Slam Championem, ponieważ on miał każdy pas mistrzowski właśnie w W W E. Więc no, każdy, niestety każdy to pominął, ale na szczęście fani pamiętają o takich rzeczach i ja też o tym przypominam, że A J Styles jest teraz w tym momencie Grand Slam Championem. Walka trwała dziewięć minut i ja takie dam mocne siedem na dziesięć, żeby nie było. Nie było źle, ale mogło być po prostu lepiej. Kolejna walka, kolej, to już chyba y, piąta, o ile się nie mylę właśnie w kolejności, to była walka Braun Strowman kontra Shane McMahon i to była walka Steel Cage Match. I walka była w takim sensie leczona, y, jakby co tą walkę już oglądałem następnego dnia, ponieważ po tamtym pojedynku tag teamowym nie wytrzymałem i musiałem pójść spać niestety, ale sobie odrobiłem na szybko. Y, walka była taka, że oczywiście Braun był traktowany w tym storyline jako głupi, jako idiota i tym podobne, co aż normalnie załamywałem ręce, jak coś takiego widziałem. I na samym początku, gdy Braun Strowman wchodził, a Shane już czekał w klatce, to yy, ochroniarze, można powiedzieć, Shane'a, czyli Elias oraz Jaxson Ryker, próbowali powstrzymać go, ale nic z tego nie wyszło i pamiętam, że walka była głównie sprorokowana tak, żeby, że niby Shane jest takim dominującym, że pokona go łatwo, robił kopniaki, jakieś ciosy, że uniemożliwia mu jak tylko może, żeby tylko walczyć. Tak nie pamiętam, że to były głównie ciosy krzesłami, jakimiś innymi tego typu rzeczami. Nawet zdarzyła się metalowa blacha z samej szczytu klatki. Nie wiem, dlaczego ona była tak słabo umieszczona, ale nieważne. I po prostu męczył go jak tylko mógł. W pewnym momencie, gdy Shane już wchodził właśnie na górną, lin-, e, górną linę, e, na klatkę oczywiście górną, to właśnie Ryker oraz Elias próbowali mu pomóc, ale Braun to zauważył i on natychmiast zepchnął ich w dół, oczywiście na samą tą barykadę i matę i tym podobne. I w tym momencie było widać, że Braun już jest na fali, że nie będzie chciał dopuścić do tego, by Shane wygrał. Shane jeszcze tam próbował oczywiście, gdzie weszedł już na samą górę i nawet już zaczął schodzić na sam dół, co według oficjalnego to już powinno być koniec walki, ale trzeba pamiętać, że nogi muszą dotknąć dołu, a nie dotknęły, to Braun zauważył to, złapał rękę Shona, y, Shane'a, Shona, a, Shane'a i jakimś cudem wyrwał tą klatkę dosłownie i wcisnął go z powrotem do tego ringu. Nie mam pojęcia, dlaczego to też zostało tak słabo umieszczone, ale nie będę znikał, nie będę wnikał w takie szczegóły.
Braun Strowman nie chciał pozwolić Shane'owi, by wyjść, dlatego wykonał na nim Running Power Slam i go przypiął raz, dwa, trzy. To jest nietypowe, bo nie zawsze się dzieje tak, że w ringu oczywiście jest przypinany, zwłaszcza że to jest Steel Cage match. Ale pomijając fakt, że oczywiście to było na typowe, że głupi zawsze ma szczęście albo coś w tym stylu, to walka nie była wcale taka zła. Nawet była okej, tak fajnie poprowadzona ze z Braunem, który niby głupi był i słaby, ale później rozkręcił się na całego. To nawet było dobrze. Także propsy dla Shane'a, który zawsze ryzykuje tym życiem, żeby kurde zrobić akcję. Jak oni obydwoje byli na samej górze, to Braun złapał Shane'a właśnie na ten, na całe życie i rzucił, rzucił go z samej góry praktycznie, że dla Shane'a są propsy za to, że zawsze on coś ryzykuje. Nie rozumiem, dlaczego on tak robi, ale nieważne. Walka z Brauna i Shane'a trwa jedenaście minut kolejne i ja ją oceniam na takie siedem i pół na dziesięć. Nie było źle, ale też nie było wcale dobrze. Co-main eventem tej gali był walka tag teamowa, w której zmierzyli się Miz i Morrison kontra Damian Priest oraz raper Bad Bunny. Bad Bunny to myślę, że każdy kojarzy, kto to jest. To jest słynny raper, który nagrywa wiele takich piosenek z największymi gwiazdami, nie wiem, tam typu Rita Ora i tym podobne, i w tym roku nawet zgarnął Grammy za najlepszą, za najlepszą płytę i za najlepszą muzykę tego, hip-hopową, czy coś w tym stylu. Jednak trzeba było dodać ważne, że Bad Bunny zawsze, gdy występował, mówił o tym, że jest fanem W W E i akurat gdy była okazja, to na Royal Rumble dostał on szansę właśnie występu i później właśnie, żeby ten, żeby wystąpić na Wrestlemania, gdyż był on nawet trenowany w Performance Center przez kilku tam wrestlerów, żeby nie wypadł po prostu źle jako gościnna postać. Jak wiecie dobrze, ja nie lubię po prostu tych gościnnych celebrytów występujących na Wrestlemanii, bo po prostu oni zawsze są w cieniu, tylko stoją i patrzą i dają jakieś tam jedną, dwie akcje i dziękuję bardzo, do widzenia. Ale w tym przypadku powiem tak, występ Bad Bunny'ego mnie bardzo, ale to bardzo zaskoczył. Nie spodziewałem się, że oni go aż tak dobrze przetrenują. On takim był typowym M V P tej Wrestlemanii. Każdy spodziewał się, że Bad Bunny będzie robił jakieś tam tylko akcje, ale on naprawdę coś robił. To nie był tylko taki zwyczajny występ celebrycki, żeby o, patrzcie, jestem tylko takim raperem. On naprawdę coś robił. On robił ciosy, on robił kilka takich suplexów, on robił jakieś, nie wiem, body slamy i takie tam, oczywiście z górnej liny. A, z gwo- a, co da- a najważniejszą cechą trzeba dodać, uwaga, uwaga, że jak byli tym, jak Bad Bunny oraz John Morrison byli poza ringiem, to Bad Bunny wykonał Canadian Destroyer, czyli jedną z bardziej ryzykownych akcji właśnie w wrestlingu. A dodam, że Canadian Destroyer to przecież taki jakby Tombstone Piledriver, tylko bardziej ob- z obrotem. I on bardzo dobrze wy- został wykonany, bo nawet John Morrison dobrze go przyjął.
Byłem tak w szoku, jak ja to zobaczyłem, to normalnie wstałem z szoku i tak łapałem się za twarz, że jak to możliwe, że ty to wykonałeś, po prostu to było niesamowite, nie spodziewałem się czegoś takiego. Walkę wygrali właśnie Bad Bunny oraz Damian Priest. O ile pamiętam po tym, jak chyba Priest wykonał właśnie swój finisher na Mizie i go przypiął. Ale muszę naprawdę przyznać tyle, że jestem zaskoczony. Jeżeli Bad Bunny będzie chciał kiedyś występować w ringu, to myślę, że w tym przypadku może występować, bo po samym występie na WrestleMania jest naprawdę potencjał. Może występować właśnie na scenie, ale też jestem dla niego zawsze chętny, jeżeli chodzi o występy w ringu. Moja ocena to siedem na dziesięć tej walki i walka trwała piętnaście minut. I czas na oczywiście main event głównej gali, którą było starcie o pas mistrzowski SmackDown Women's Championship. E, obrończyni Sasha Banks kontra Bianca Belair. Moim skromnym zdaniem ta walka nie powinna być main eventem, ze względu na to, że cała historia tego była zbudowana naprawdę okropnie, że nie było ani ładu, ani składu, nie wiadomo było po co w ogóle była ta rywalizacja. Jeszcze gwoździem do trumny było to, że dwa razy z rzędu Bianca oraz Sasha były jako zespół, gdzie walczyli przeciwko Jaxowi i Baszler o pasy tag team. No błagam was, dlaczego to nie można tego robić dwa razy z rzędu? To był kompletny właśnie yy, dowód pokazujący, że nie mieli z-, z-, żadnego zielonego pomysłu na ten y, storyline. I już się tak jąkam, bo po prostu to jest takie właśnie opisanie tego storyline'u. Sasha trochę zmieniła swój wygląd, dodała sobie zielone włosy, trochę zielonego stroju, ale powiem tak, że mimo tego, że storyline był beznadziejnie rozkreowany, to jednak te, to jednak kobiety dały z siebie naprawdę dużo. Naprawdę to była walka typowa. Początek był słabszy, ale z każdą minutą zaczęły się one coraz bardziej rozkręcać, coraz bardziej walczyć, coraz bardziej lecieć na różne okazje, na bardziej takie większe akcje typu właśnie z trzeciej liny albo bardziej ryzykowne, gdzie, gdzie nawet w pewnym momencie, w-, na pewno nikt tego nie wypatrzył, ale w pewnym momencie nawet ten, e, mm, Sasha Banks miała ten, miała krew na chyba boku, mi się wydaje, gdzieś tak na plecach, miała takie rozcięcie dosyć spore i nie mam pojęcia, jak to się stało, ale to było pokazane, że nie odpuszczały na sobie, a pamiętajcie, że zwykle jak są kobiety, to nie ma zwykle krwi. Zawsze to jest jakiś przypadek. Ostatnio się zdarzyło to w A E W, a teraz widać, że to się zdarzyło w W W E. To jest jakiś taki ciekawy przypadek, że chyba kobiety powoli będą też traktowane tak jakby face-, jak faceci. I walka była, mówię, taka dosyć, dosyć ciekawa, bo każda, przez chwilę nawet myślałem, że tamta wygra, albo przez chwilę tamta wygra, że nie wiadomo, nie wiadomo było dokładnie, kto bardziej tak dominuje, ale Można powiedzieć, że w pewnym momencie było już nakierowane tak pod koniec, że wiadomo, kto wygra, że Bianca Belair wykonała swoją akcję kończącą, przypięła raz, dwa, trzy i ostatecznie zgarnęła zwycięstwo, dzięki czemu stała się oczywiście mistrzynią SmackDown Women's Champion i także ten, wykorzystując okazję, gdzie wygrała Royal Rumble match i zgarnęła pas mistrzowski, przez co dodała tak jakby mniejszy taki procent do tego, do zwycięstwa poprzez Royal Rumble match. Moja ocena walki, jaka była, to mm, takie osiem na dziesięć może, że też było bardzo dobrze, że można było spokojnie nachwalić się tym. No i cóż, myślę, że na tym mogę zakończyć właśnie recenzję nocy pierwszej. Taką ocenę ogólną tej gali, to myślę, że tam takie mocne może siedem na dziesięć, że było takich kilka właśnie plusów, jak na przykład Cesaro kontra Rollins, bardzo mi się podobała ta walka, Lashley kontra Drew McIntyre, też fajnie się panowie pokazali z dobrej strony, czy właśnie walka Bad Bunny'ego z i Damiena Priesta z Mizem Morrisonem. A jeżeli takie minusy, które dałbym bardzo mocno, to przede wszystkim Tag Team Turmoil Match, który według mnie był bezsensowny i niepotrzebny, oraz yy, trochę to dziwne, ale takie rozmieszanie się Drew, że kiedy był na tym, kiedy był na fali, to nie wiedział dokładnie, co zrobić, że był taki zmieszany strasznie. Tak jak mówię, tak jak mówię, oczywiście tu już będzie wszystko już na tyle. Widzimy się oczywiście w drugiej części e, recenzji, jeśli chodzi na Wrestlemania, tym razem jeżeli chodzi o noc drugą, a tym razem mogę sobie zakończyć. Tak więc ja dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że to wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie do części drugiej i cześć!